Ja wiem tylko jakieś konto na tym Zorinie to tam.
No, zwykle.
Nie wiem.
Dobra. Jaka masowa w ogóle tu jest, nie? Kur... Nie wiem, co tu się dzieje na tej dwójce.
Nie wiem. Ja to nie wiem, co się dzieje, że kurde, ksiądz se wpisuje tego.
Ja nie wiem, czemu tu w ogóle jakieś osiem pięć stoją.
<laughs> No przyszli, bo nie ma Reda jeszcze, nie? Dlatego.
Gapcio przyszedł nawet dwudziesty któryś czy trzydziesty?
Ale powiedz mi, czy jakbyś był na takim świecie zwykłym, grał i by była taka ósma i byś miał na przykład idealny poziom na tą dwójkę, żeby ją solo ubijać, to byś nie przyszedł sam?
Halo?
No przyszedłbym, pewno, że tak.
No właśnie, <laughs> to widzisz. No. Nie ma co się dziwić.
Oni pewnie będą... To będzie wyglądało coś takiego, że, że Elo mogę spróbować ubić, to osiem pięć.
<laughs> Ta. Od buta.
No i co on spami tym? Oj chofy.
Co?
O, Gartos.
Kto losuje? Chyba znowu znikniecie.
Boże, nic nie widać tutaj. Dobra, widać jakąś kratkę ze dwójką. Tra ja.
Wiem, zaraz napisał. Zniknął to twój stary i nadal nie wrócił.
Ciągle tu nowe osoby dochodzą. A już jest taka masowa, że szok. Więcej osób niż Withan jest.
Dobra, w sumie ja nic nie będę pisał, wyjebane.
No.
Coś pisać.
Wyjebałem to.
Niech sobie szczekają.
Patrzcie, kto idzie.
Ty, jaki fajny skin ma typek, nie?
Ty do Fartozę? Który?
A, to jest tego. E, to jest z tych kuferków, z tej alchemii chyba.
Eko z łowcą? Eko z łowcą?
Wajson, ten Wajson.
Ja pierdolę, ile ludzi losuje.
Kurde, jakiś typ solo ubił. No trudno. Ten, wa to, ten Wajson, gdzie on jest?
Wojto, Kocur, R N G.
O, jest, na środku. Grabarze.
A no to wiem, też mi się podobał ten strój.
To jest y, z tego, ten nowy, czy on ma prywatny po prostu?
Kuferków, no.
Tak? Kurwa, ale zajebisty.
Tak.
Z piłą. Kurde.
To ja mam, czekaj, ja zaraz ci wyślę linka, jakiego ja mam.
Tylko maskę ma taką chujowatą troszkę. Nie, no fajny ten strój. Elegancki.
W ogóle te kuferki są zajebiste.